Cześć, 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 siemanko. Dziś zrobimy sobie zadanie dwudzieste ósme z, z matury podstawowej z matematyki z tego roku. Doświadczenie losowe polega na dwukrotnym rzucie symetryczną sześcienną kostką do gry, która na każdej ściance ma inną liczbę oczek, od jednego oczka do sześciu oczek. Zdarzenie A polega na tym, że suma liczb wyrzuconych oczek będzie równa jedenaście. Dokończ zdanie. Prawdopodobieństwo zdarzenia A jest równe. No dobra, chcemy otrzymać, nasze zdarzenie A polega na tym, że suma wyrzuconych oczek musi być równa jedenaście. Można to zrobić na kilka sposobów. Można byłoby sobie wypisywać wszystkie możliwe rzuty, ile ich jest. Można też zrobić sobie tabelkę, którą polecam robić właśnie w tego typu zadaniach. Eee, jest ona całkiem przyjemna. Zróbmy sobie tą tabelkę. No, mamy dwu, dwie kostki. W takim razie w wierszu i w kolumnie zapisamy, zapiszemy sobie liczbę po kolei od jeden do sześciu, ponieważ będziemy liczyć sumy, czyli jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Czyli zrobimy sobie taką tabelkę, w której w wierszach, w pierwszym wierszu i w pierwszej kolumnie będą po prostu możliwe e, oczka, jakie możemy wyrzucić. Czyli tu będzie też jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. To tak mniej więcej będzie wyglądać. No i teraz w wierszach w środku tej tabelki wpiszemy sobie po kolei, ile wynosi suma tych wyrzuconych oczek. To jest bardzo typowe zadanie, to właśnie dlatego tą tabelkę robię, ponieważ ta tabelka do tego zadania idealnie pasuje. Oczywiście też można byłoby sobie wypisywać po kolei, jakie pary liczb możemy wyrzucić. Czyli na przykład na pierwszej kostce może wypaść jeden, a na drugiej też jeden. To jest pierwsza para. Potem znowu na pierwszej kostce jeden, na drugiej dwa i tak ciągle wypisywać. Widzimy, że zakończy się na tym, że na drugiej kostce może wypaść, wypaść sześć. No i potem znowu od dwójki byśmy zaczynali, tak ciągle lecieli. Tak też się oczywiście, oczywiście da to zrobić, lecz ja to zrobię w troszeczkę inny sposób, taki bardziej, mniej typowy, ponieważ taki sposób raczej się na lekcjach nie pojawiał, ale on również jest prawidłowy. No i teraz zapiszmy sobie sumy w środku w wierszach, czyli tutaj będzie dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Tu też będzie trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No i tak po kolei musimy sobie niestety to sumować. E, tu będzie pięć, sześć, siedem, osiem. No, no ale widzimy, że tak po kolei będzie, czyli tu będzie pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Tutaj będzie sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Tutaj będzie siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. No i tutaj będzie osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście i dwanaście. Po prostu sumowałem liczby z danego wiersza i z danej kolumny i zapisujemy tutaj w środku. No i jak widzimy teraz zaznaczmy sobie w tej całej tabelce wiersze, w których mamy ilość, sumę tych oczek równą jedenaście. No widzimy, że tylko są takie dwa wiersze, czyli jest ten wiersz i ten wiersz dla Na przykład dla pierwszej kostki wyrzuciliśmy sześć, w drugiej kostce wyrzuciliśmy pięć, czyli taka para liczb spełniałaby nasz warunek sześć, pięć, bądź na pierwszej kostce wylosujemy pięć, na drugiej wylosujemy sześć, czyli takie tylko dwie pary spełniają nasz warunek, że suma oczek jest równa dwanaście. No i widzimy, że są tylko takie dwa warunki. W takim razie moc naszego zbioru A jest równa tylko dwa, a nasza omega, moc naszej omegi, to jest to, ile łącznie takich wszystkich e, możliwości jest. Wszystkich możliwości jest tyle, ile jest tutaj tych wierszy w środku tej tabelki. No i można to sobie łatwo policzyć, ponieważ jest sześć wierszy, sześć kolumn, czyli sześć razy sześć i to jest trzydzieści sześć. W takim razie nasze prawdopodobieństwo, czyli P od A jest równe moc zbioru A dzielona przez moc omegi. No i to jest równe dwie trzydzieste szóste, czyli odpowiedź D.